W takim stanie jest wahacz. Pomaluję go zwykłym sprayem. Na długo to pewnie nie pomoże, zaraz się poobdziera. Ale na jakiś czas go odświeżę. Trzeba go porządnie wyczyścić, odtuścić i pomalować. Lakier do felg. Jakiś najtańszy, 18 zł. Robię to koło pieca, bo na zewnątrz jest zimno i może się farba ściąć. To porządnie zrobić, to trzeba było to pomalować, oczyścić, wypiaskować i pomalować proszkowo. No i niech sobie wyschnie i będzie na pewno dużo lepiej. Zaraz montujemy. Wymyśliliśmy, że zamiast tej części, która bardzo często się zużywa, jeszcze eksploatując detkę w taki sposób, że coś będę na niej skakał, tu często się dostaje brud, woda, smar i to bardzo szybko się wyrabia. Zamontowaliśmy do amortyzatora taką grubą tulejkę, jest to bardzo twarde tworzywo sztuczne. Dodatkowym plusem tego tworzywa jest, że jego nie trzeba smarować. Nie mam pojęcia, jak to się będzie sprawowało. Przetestuję, to wam relację zdam. Na razie nie naśladujcie takich patentów. Ta część ma możliwość tutaj pracy na boki. Ta nasza tulejka nie. Idealny moment, żeby wyszurować amortyzator. Wszystkie te śruby, jak będziecie wsadzać sobie w ramę albo w amortyzator, smarujcie sobie smarem. Mniejsze tarcie przy składaniu. Te podkładki takie, co mieliśmy tutaj specjalne do amortyzatora, co wchodziły tak, to teraz się nie mieszczą, bo to zrobiliśmy mocniejsze i musieliśmy wytoczyć takie osoby specjalne i pięknie pasują. Bez tego tutaj. Ale to odkładam w razie gdyby ten patent się nie sprawdził, to będę wtedy to zmieniał. Więc cały zespół tutaj cyk, na trytytkę i na półkę. Kompresorem to sobie wszystko przedmucham, żeby jakiegoś syfu niepotrzebnego nie było.
Wszystko ładnie zamocowane. Luzu nie ma, nic nie lata, ale z tego wszystkiego zapomniałem założyć łańcucha. Teraz muszę sobie go rozpołowić, bo inaczej mi nie wejdzie. No ale to nie problem. I luz na kiwaczce naprawiony. Zobaczymy, jak ta tulejka będzie się sprawować. Każdy ten element ruchomy teraz musicie sobie nasmarować. Te kalamitki smarem. Jest ich 5. Na kiwaczce. Ten smar, co wam wyjdzie, przejdźcie sobie szmatką, bo się zakurzy i wam się zrobi brud niepotrzebny. Wszystkie połączenia nasmarowane. Nic nie lata. Wahacz na chwilę też zdecydowanie lepiej wygląda. Coś mi się gadka dzisiaj nie klei. Ściągnę jeszcze oponę z tego koła. Tylną zamówiłem sobie inną. No i tą zębatkę jednak też ściągnę, bo zęby są wywinięte, trzeba ją wymienić. Zębatkę sobie zamówię taką samą, nie potrzebuję więcej mocy. A, tu jeszcze się obraca z tej strony. 12 klucz. Od Husaberga mi jakieś części pozostawały nowe. Ucieszyłem się, patrzcie. Piękna aluminiowa, nowa zębatka. Rozstaw śrub tak samo. Wszystko pasuje. Większa. Lekka. Ale niestety nie pod ten łańcuch. Zęby nie nachodzą, nie pokrywa się. Opona ściągnięta. Tylko kurde, ściągając łyżką sobie zaraz wam pokażę. Z tej strony. Nawet nie widać, o tu jest. Dziurkę zrobiłem. Muszę ją załatać, bo powietrze delikatnie słychać pod wodą, że ucieka.
Te przełączniki zdemontuję całkowicie. Nie są mi potrzebne. Redukcja masy. No bo tutaj są tak. Kierunkowskazy, światła długie, krótkie, a nic z tych rzeczy nie mam. Więc to sobie gdzieś tam wypnę i zawsze będzie trochę mniej kabli. Też taką wzmocnioną dętkę muszę sobie sprawić do przodu, bo tu, jak wam wspominałem, jest ten wybity mus. Źle już się na nim jeździ, koło skacze. Jeździliście kiedyś na takim skuterku? Aprilia Scarabeo 500. Powiem wam, że jestem bardzo zaskoczony, jak ten motocykl jedzie. Odkręcenie manetki, moment i jest stówka. Ale 200 to bałbym się jechać na takim skuterku. Zaraz ten kokon tu rozpruję i wypnę to. Dwie kostki i zdemontowane, ale dalej tego nie rozpruwam, bo jak kiedyś będę chciał sobie to podpiąć, to tylko tutaj sobie podepnę.